Cześć, witajcie. Robert z tej strony, witam serdecznie na kanale Świat Akumulatorów. Tak naprawdę najbardziej lubię ten moment, kiedy przychodzisz do pracy. Jest w miarę wcześnie, bo jest godzina 7:17. No i mam do tej 9:00, zanim przyjdą chłopaki, dość sporo czasu, żeby poogarniać takie rzeczy, do których potrzebny jest odrobinkę spokoju. Tutaj mamy pierwszą reklamację na regulator MPPT 30 z Volta. Pierwsza reklamacja. Coś w rodzaju przedsprzedaży, bo po podłączeniu u klienta w ogóle nie ruszył, nie zaczął pracować. Zobaczymy, z czego wynika problem. Faktycznie podłączyliśmy go pod moduł fotowoltaiczny, pod akumulator. Nie wykazał się żadną chęcią ładowania, także to sobie dzisiaj podeślemy do producenta. Podłączyliśmy inny i nie było z nim kłopotów. Sprzedaliśmy tego kilkadziesiąt do różnych zestawów. To jest pierwsza jakby taka sprawa. Zobaczymy, z czego to wynika. Ja zabieram się za kilka bieżących rzeczy, bo przede mną dość sporo zaległości. Tutaj muszę przygotować testy takich testowych akumulatorów, no ale to już inna sprawa. Wczoraj był odbiór w Selfie. Dzisiaj poranny wyjazd do Zbyszka, bo pokończyły się te akumulatory głębokiego rozładowania. Jest teraz kawałek sezonu na to. No i też tematy związane z budownictwem. To są te Caterpillary case'y. O, tam Mieszko symuluje, że pracuje.
Co
Symuluje czy pracuje?
Pracuję cały czas.
No, pracuje cały czas. To dobrze. I mamy jeszcze właśnie taki jeden temat. Tutaj Vadim pakuje przetworniczkę. Cześć, Waduś.
Cześć.
I słuchajcie, wysłaliśmy przetwornicę zapakowaną chyba solidnie, nie? Bo ona była zapakowana w oryginalny karton, była zapakowana jeszcze w nasz karton, owinięta bąbelkami i tak dalej, a mimo to, słuchajcie, uszkodziły się tutaj te elementy.
No, no, no.
No, ile trzeba dać dobrej woli, żeby to uszkodzić, nie? To musi być naprawdę dość solidnie rzucone, ale pomijając, to nam się udało, to jest jakby inny temat, bo tutaj dla pani Kasi robimy zwrot, przeszacowała sobie swoją przetwornicę, natomiast wiemy już, że w przypadku tych cięższych to musimy zdecydowanie tutaj, o co Vadim, tak wymyśliłeś? Coś tutaj dokładamy jeszcze, czy?
Nie, to zaraz tak usztywnię to, żeby to nie było tej przestrzeni. I jeszcze tu z góry coś damy.
Mhm. Trzeba to porządnie zrobić, żebyśmy mieli dokumenty do InPosta już gotowe, a tak wygląda w ogóle finał tych wszystkich Wadimowych przeróbek.
No.
Widzicie, tutaj jest dziesiąteczka, tutaj wisi szósteczka fotowoltaiczna, a po tej stronie Vadim ma spawalnicze, szesnastka, tutaj jest solarna szóstka, tu jest dziesiątka. Dziesiątkę puszczamy pomiędzy regulatorem a akumulatorem. Tutaj co jest na tym 25 i najcięższa jest tutaj 35 spawalnicza.
Chodź, coś ci pokażę.
No.
Прийшов кінець життя.
O, to teraz gdzie byłeś?
Widzisz? No teraz u nas tu na miejscu był samochód.
Oj, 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 oj.
Z takim akumulatorkiem.
Oj, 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 oj.
Czekaj, czekaj, zaraz wyciągnę, zobacz. Widzisz?
Mhm. No. To zobaczycie na autożabce.
Tak jest.
Z ważnych rzeczy, za które chcę się zabrać dzisiaj, to pokażę Wam, bo dostałem mega ciekawą sprawę tu od Toma z NR Bloka. To jest takie cudo, nie, to nie jest takie cudo, to jest makitka, którą uwielbia Marcin z Wadimem. Tak? Prawda to, Waduś, że wy jesteście miłośnikami Makity?
Tak jest.
Dobrze. A co tutaj mamy? Jakąś reklamację?
Co to za ulica?
Tutaj? Akwarelowa. Źle napisał. Zobaczcie, jak Mieszko napisał akwarelowa. No, przez W. A może przez F? No. Wadim jedzie na montaż, słuchajcie.
Akwarelowa.
No, mówię przez W, a nie przez F.
A to Mieszko.
A to Meszko. Słuchajcie, Wadim jedzie zawieźć banera 62, dostawa i montaż. U nas to wygląda tak, że akumulator kosztuje 380 zł z nowej dostawy. Słuchajcie, to jest już 9% drożej w porównaniu do tego, co było na początku roku i dostawa z montażem Wadima kosztuje 50 zł.
Drugi koniec świata.
Nie drugi koniec świata. To jest tutaj, na prawobrzeżu.
No wiem, tak mówię po prostu.
Aha, no.
5,1 kilometra.
5,1. No, zobaczcie, Wadim, kurczę, po ukraińsku ma tutaj Google'a. Zobaczcie, jak wygląda Google po ukraińsku. HB to są kilometry?
Chwilę, minut.
A, minuty, chwila.
Tak.
Chwila.
Można tą drogą jechać, albo tą, albo tą.
No i którą pojedziesz?
No to pojadę normalnie.
Dobra. To Wadim jedzie na montaż. Pamiętaj, że ja o 12 wychodzę na fizjoterapię, żebyś się wyrobił. Tutaj to muszę ogarnąć, bo znowu było coś pakowane, ale to spokojnie. Miłośnikom makitki to odkładam. Chłopakom ostatnio kupiłem trochę lepszą wyżynarę, taką, korzystaliśmy z czegoś innego, a potrzebowali coś bezprzewodowego. No i to jest temat. 48-godzinny, co ja opowiadam? Na napięciu 48 V 100 Ah, jeżeli chodzi o pojemność, to jest litowe. Będę przeprowadzał teraz taki eksperyment i tak, regulator solarny już znalazłem. Fajna sprawa, wziąłem z Victrona, natomiast no nie mam do tej pory przetwornicy takiej 48 na 230. Dzisiaj rozpoczęliśmy poszukiwania. No, nie chciałbym na to wydać majątku, bo za prezentację tego akumulatora nie dostanę nawet takiej fortuny, jaką trzeba wydać na porządną przetwornicę. No i to jest rzecz, która będzie priorytetem na dzisiaj. Znaleźć przetwornicę taką o napięciu, taka, która potrafi z napięcia stałego 48 V zrobić 230, tak abym mógł to wykorzystać, bo Na dachu, tam u góry, zamontuję panele fotowoltaiczne i z tych modułów fotowoltaicznych, powinno się w sumie powiedzieć, będę ogarniał o ten właśnie projekt. Waduś jedzie duplo.
Dobrze, że ty jesteś.
Dobrze, że jesteś. A co się stało?
Mam pytanko do widzów.
Do widzów, dobrze. No.
Bo mamy tu takie pudełeczko, nie?
No.
I to jest pudełeczko tu w środku, to co jest, to jest do doblo, nie?
A, do dobro, no właśnie.
Do doblo, no. I ta część będzie montowana z przedniej części samochodu, nie?
No.
I poproszę pisać w komentarzach, co to może być.
Dobra, słuchajcie, no to dobra, Waduś wymyślił konkurs fajny.
A myślę, że jutro, jak wszystko będzie dobrze, to wam powiemy, co to jest.
Dobra, no to co, Waduś, jak ktoś trafi, co tam jest w środku i co będziemy montować, to co, wyślesz mu co najmniej dwa kubeczki, powiedzmy, wyślemy i dwa zapachy. Do tego widza.
Dobrze, dobrze.
Także mówię, jak ktoś tam elegancko trafi, w przedniej części pojazdu będziemy coś montować, nie powiemy, czy w masce, czy pod maską, gdzie, tak jak to powiedział Waduś, i będziemy działać. Z takich rzeczy jeszcze, które warto wskazać, to to, co dostaliśmy do pokazania tego lokitora na kanale Mr. Akumulator. Odmówiłem takiego jakiegoś lokowania tego, pokazywania, chwalenia, reklamowania. Po prostu no, Chińczyków nie stać było na to, aby zrobić z tego porządnego materiału. Zaproponowali, że jeżeli to gdzieś tam powiedzmy pokażemy w filmie, to możemy sobie takie coś zostawić, a że nie należę do ludzi, którzy wydają niepotrzebnie grosza, to stwierdziłem, że przy okazji jakiegoś vloga pokażemy to urządzenie, a w zasadzie coś, na czym najbardziej mi zależało, czyli pompce do kół.
Tak jest.
Tak, bo to jest najfajniejsza, najciekawsza funkcja. No i to na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, to jest ważne. Pamiętajcie, że Vadim prowadzi bardzo fajny kanał, który się nazywa Autożabka. Trzeba tam zaglądać, bo nagrywa Vadim też z zaplecza bardzo dużo rzeczy ciekawych. Trzeba?
Tak.
Trzeba. A tutaj zobaczcie, co Vadim tu ma.
A mega.
Amega. No, to Vadim.
A to jest świat akumulatorów.
Tak, a ja mam świat akumulatorów. Dobrze. Bawcie się fajnie, pamiętajcie o konkursie, który zaproponował Vadim. No i w sumie to na tyle. Miłego wtoreczku, 13 lutego, 13 lipca 2021. Ci z Was, którzy byli już na wczasach, to fajnie, że wypoczęliście. Ci, którzy są, życzę miłego wypoczynku, a ci, którzy jeszcze nie pojechali, no to życzę Wam, abyście wybrali się w miarę jak najszybciej. Trzymajcie się, pozdrawiam ze Szczecina cieplutko, hejo.